Hej, cześć, witajcie, z tej strony GRathiss, dzisiaj ze mną Ola!
Hejka!
Chcieliście, żebyśmy zagrali w Fireboy and Watergirl, czyli ogień i woda, więc zagramy razem jako, jako para.
Po prostu. <laughs>
Yy, zagramy na, nie wiem, pierwszym poziomie, to chyba pierwszy poziom. Nie wiemy też za bardzo nic o grze, teraz tak, co to jest? Use the arrow keys, aha, czyli ja się poruszam strzałkami, ty masz wsad.
To ja! Hej!
Dobra, czyli teraz tak.
Ja tu jestem!
Aha, nigdy nie mieszaj y, ognia z wodą. Ale jak ja mam przejść teraz?
Musisz być mądry i musisz zrobić hop!
O Jezu.
Hop! A ja mogę sobie wejść do wody.
O kurde. A, a, a do zielonego?
Boże! <laughs> Nikt nie może wejść do zielonego.
Nikt nie może do zielonego.
Zielone śmierdzi.
Ale pa, jakie, jakie synchro robimy, kurde.
<laughs> Tak.
O kurde, postanowiłaś skoczyć.
Dobra, proszę, twoja dźwignia będzie pierwsza.
Ech. Dobra.
No ej, ej, poczekaj, bo ja też chcę wejść.
Słyszałem, że w tej grze jest dużo poziomów, więc no. Dawaj.
Poczekaj, nie mogłam skoczyć.
A, musimy skakać.
<laughs> Dobra.
O.
O, wiesz co, bądź dżentelmenem, przytrzymaj mi.
A, dobra, dobra, dobra.
<laughs> Dzięki.
Dobra, nie ma problemu. Ciach, ciach, ciach.
Idę, idę. Boże, jakie to jest wolne.
Proszę bardzo. No jak to wolne? Jest dosyć wystarczająco szybkie.
O, jestem, puść.
A, dobra, i mam teraz cię puścić, tak?
Tak, proszę.
Dobra, puszczam cię, dziękuję.
A może ci zejdę? A może wejdę?
Eee, ale nawet, gra nawet grafika nie jest jakoś wybitnie zła, nie? W sensie rozdzielczość robi swoje, ale grafika nie jest zła.
Nie jest.
A, ja nie muszę na tym stać.
Proszę.
Eee.
Klocek. <laughs> No dawaj, dawaj. Pchaj go, pchaj, dajesz.
Jestem! No pcham, pchamy razem. O, pchamy szybciej.
Ale szybko. Dobra, ja wskoczę.
Jesteśmy turbo, turbo.
O Boże, jak one wolno skaczą, te postaci.
I...
Hop! Ale to był długi skok.
To był taki ledwo, ledwo skok.
Poczekaj, a ty możesz podnieść mój kryształek? Nie, nie możesz.
Nie, nie możemy.
Dobrze.
Ja wchodzę tu, bo ja...
Do łazienki idziesz, ja też.
Ja, ja facet, ty kobita. Tak, tak. Kitka nawet taka, jaką masz prawie zazwyczaj.
<laughs>
O, dobra. O, czasu się nie udało osiągnąć.
Dobra, ale my tego nie robimy w czasie.
Kontynuuj. Oczywiście, w ogóle jest chyba pięć części tej gry.
Tak.
Więc no. Dobra, drugi poziom. Nie wiem, jak mamy to zrobić, szczerze mówiąc, ale no... Zobaczymy. O, ja idę na dołem. Ja idę dołem, na dołem.
Powiem ci, że z przyzwyczajenia, żeby skoczyć, chcę spację kliknąć. <laughs>
Ta, kiedyś nie było spacji do gier. Kiedyś, kiedyś tylko wsady, kurde.
Nie było. Dobra. A! Powiem ci, że ja kiedyś tylko na strzałkach grałam.
Leć.
Lecę!
No jak grałaś sama, to na czym miałaś jeszcze grać?
No w sensie, no kiedyś się nie grało wsadem w gry, tylko się grało na strzałkach.
No tak, no ale wiesz, o co mi chodzi.
No wiem.
No, jak miałaś, kurde. Biegnę do ciebie.
Zbieraj kryształki.
Pak, jestem szybki. To, ta gra nie jest w ogóle na te czasy, bo w tych czasach to ta gra powinna działać pięć razy szybciej, nie?
Oj, wiesz co, może ty zrób to pierwszy? No, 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 no. O Boże, teraz mi to obróciłeś. Dobra.
Nie, no jest dobrze.
A!
Jezu, co ty robisz?
Ledwo.
Dawaj, teraz ty pierwsza.
Dobra. Iu. Iu.
O, tak lekko ruszyłaś tylko.
No bo ja nie chcę tobie psuć tak, jak ty mi psułeś, wiesz?
Ale ja se poradzę, spokojnie, pani kobita.
Dobra, to teraz pan mężczyzna mi przytrzyma.
Eee, znowu ja.
No nie! <laughs> Myślałam, że, myślałam, że przeskoczę.
Coś ty zrobiła.
Przepraszam.
Teraz drugi raz? Jezus.
A!
Pobijasz rekord długości przejścia.
No przepraszam, Jezus, tu chodzi o dobrą zabawę, a nie o to, żeby się w czasie wyrobić.
No już mamy minutę dwadzieścia trzy, to nie jest rekord świata, Ola.
No i co? Nie robimy rekordu, tylko się dobrze bawimy przy tym.
Tak? Aha, dobra.
Tak. A nie?
Ja nie wiedziałem. Myślałem, że robimy rekord.
Nie, nie robimy rekordu.
Bum.
To nie jest odcinek speedrunowy.
Pamiętaj, pamiętaj, to już mi, musisz mieć w głowie, że dwie i pół sekundy otwierają się drzwi. Na przykład, no.
O Jezu, dobra, no i co?
O, trzeci poziom. Ciekawe, czy będą, będziemy mogli przejść w którąkolwiek ze stron, czy będziemy musieli i tak przejść wszystko jakby w teorii.
Eee, nie wiem, chyba, chyba wszystko przyjdzie.
Eee.
Gdzie ty do mojego idziesz? Woda jest moja.
Ja się musiałem yy, zastanowić. A ty masz wodę, okej, u ciebie jest prosta, a u mnie co?
Ej,
Ogień? Płynny ogień?
a ja mam się, ja mam pytanie, skoro jestem dziewczynką, to ja jest, rozumiem, że jestem mokra.
Eee, jak mam to rozumieć i interpretować?
No po prostu.
Aha.
Jak ja się tu nie rozpływam?
Powiedz mi, dlaczego ja nie mogę wejść. Jestem...
Bo nie umiesz.
Nie. Dobra, wskoczyłem, easy to było. A musimy mieć wszystkie diamenty?
A! No nie!
B.
Nie zdobędę już go.
A czemu nie?
No bo nie umiem tam skoczyć.
Musisz tam wskoczyć, bo inaczej nie przejdziemy gry.
Przejdziemy. No nie da się, sorry.
Ha, ja zabrałem wszystkie.
Nie da się! Nie da się!
Da się, no, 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 no.
Nie da! No nie da się! No dobra, poczekaj, poczekaj, stanę tu.
Blisko byłaś, dawaj, dawaj.
Nie da.
Jeszcze raz, jeszcze raz, skacz w trakcie, od ściany.
No ale to jest bardzo cię... A, to jest ba...
No, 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 no.
To jest bardzo... Nie chce mi podskoczyć!
No dawaj.
Nie chce mi tu podskoczyć!
Idź w lewo i się obróć w prawo.
No dobra, robię.
No.
Nie, nie da rady, sorry. <laughs>
Ale wstyd. O Jezus, jaki wstyd.
O Jezus, no!
Myślałem, że zrobiłaś speedruna chociaż, ale nawet nie jest to.
Nie, ale przejdziemy, przejdziemy. To w którą stronę będziemy szli następne?
Nie wiem, gdzie ja jestem. A, w lewym dolnym jestem.
Ja jestem u góry. No poczekaj.
Aha. Musisz mi szm- szmula kamula dać.
Szmula kamula.
Dobra, nice.
Dzięki.
Czy jest... A, nie jestem w stanie tam dojść aż. Dobra.
O, ja mam jakiś guziczek. Ja ci chyba otworzę tam ścianę, nie?
Oh yeah.
Nice!
A ja chyba tobie otworzę, nie wiem co.
Nie, ty chyba to na dole przy drzwiach właśnie nam otworzysz. Okej. To ja teraz schodzę, idę tu.
Ech.
Te, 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 te.
I tu.
Ta gra powinna być ciut szybsza.
Znaczy, mnie denerwuje to, że...
Opadanie jest strasznie wolne.
Tak, tak, że te skakanie jest takie mega wolne.
Upośledzone trochę.
No, Krystian, pośpiesz się, ja już przy drzwiach czekam. Co to ma być?
No ja wolny jestem, no.
No, widzisz, jak spowalniasz naszą rozgrywkę?
No ja nie jestem w stanie takiego speedruna robić, kurde.
Nieładnie. A na mnie gadałeś.
Jestem, czekaj, teraz dwie i pół sekundy przy drzwiach, jak się otworzą.
<laughs>
Cyk. No, speedrun, uwaga, był speedrun? Nie było speedrunu, ale bida.
Nie! <laughs> Co to na środku wyskakuje?
E, gdzie teraz?
Um, chodźmy do góry, będzie śmiesznie.
Do góry? A to jest jakiś taki inny kryształ, ten fioletowy taki.
Tak. O, siema, dzień dobry.
O, wzięłaś nam jakiś parkurowy poziom.
No tak.
O, pa, coraz mniejsze te kryształy są.
Jakie kryształy? W sensie te platformy, na które musisz... A!
No.
Nie!
No i chwila, zacznę od początku. No na...
<laughs> No zrób retry.
Ej, możemy skipnąć i oglądając reklamę nie będziemy przechodzić tego poziomu.
Nie, musimy go przejść.
Przechodzimy tak całą grę oglądając reklamy.
Nie, przechodzimy.
Puścimy sobie taki maraton dwudziestu minut reklam, nie?
Nie, nie, nie. Odcinek jak przechodzimy grę, oglądając tylko reklamy.
I komentujemy je, tak. To jest najlepszy sposób na spędzenie czasu.
Dobra.
O! Może powinniśmy założyć wspólny kanał. Na przykład yy, nazwie, <laughs> reakcje na reklamy.
Reakcje na reklamy.
Reakcje, yy, reakcje na reklamy w grach. O.
<laughs> Niektóre te reklamy są złe.
Nie, czekaj, jak, jak mój nick można naj, na, najlepiej przerobić, żeby głupio brzmiał?
No poczekaj. Pod reklamy?
Nie, ogólnie.
E, nie wiem. Ogólnie twój nick jest głupi.
A, o, a, a.
<laughs>
A, no to kobieta mnie podsumowała. No to będzie gratis i konewka.
Dobra, może być.
Gratis i konewka oglądają reklamy. O, to jest, to jest najlepsze.
<laughs> O, zrzuć kloca.
A. I czekaj, idę zwalić kloca.
<laughs> Dawaj go.
Zwalam kloca, masz kloca.
Dzięki.
Prawie na łebcik. <laughs>
<laughs> Prawie.
I o, Ola zaczyna odpalać swoje dźwięki godowe.
Co to ma znaczyć?
Niu. Niu.
Nie, ja po prostu... To są moje efekty dźwiękowe. Ty to źle powiedziałeś.
Efekty ci... Aha. My zapraszamy wszystkich twórców gier do współpracy oczywiście. I mamy kolejny poziom, gdzieś dalej w górę? Dobra, dalej w górę.
Idziemy do góry!
Skoro wybrałaś górę, to... O Jezus! Eee.
Ja idę tu. Możesz dźwignię u góry zrobić.
Ja już... Ja już nie... Nie no, ja chyba muszę iść najpierw po tego.
Ja mam guzik. No dźwignię musisz zrobić.
Ale do czego jest dźwignia? Nie wiem, kobieta, do czego dźwignia, kurwa.
No bo ja mam tu guziora.
No.
Co robi guzior? Guzior na razie... A, tu robi guzior.
Na górze podnosi guzior, guzior.
No tam musisz skoczyć, tak czy siak, widzisz?
Ja tam muszę iść, a co to zrobi? Od czego to jest?
Da, tam u góry masz diamencik.
<clears throat> Oglądamy reklamy, tak? Ho! Dobra, ja muszę tu poczekać w takim razie.
Tak, tak, musisz tam wejść, bo ja ci tam platformę u góry w tym zielonym zrobię.
Dawaj, otwieraj platformę obywatelską.
<laughs> Co? Poczekaj, bo nie mogę.
Nie możesz skoczyć? Co jest?
Poczekaj. Ja się uczę skakać. Co jest? To przecież wcześniej tam skoczyłam.
Mhm, o!
Proszę, poczekaj chwilę.
Nie widzę, kto wymyślił platformę za licznikiem czasu.
<laughs> Oni.
No właśnie oni.
<laughs> Dobra.
Ale ty, ale ja nie wyjdę stąd. Musisz mi przytrzymać.
Napra... O Jezus, dobra, <laughs> poczekaj.
No chciałaś w górę iść, no to sama to wybrałaś.
Poczekaj, poczekaj. Skoczę tam, skoczę. Jest.
Dobra. Tylko teraz licz, że ja się nie wywalę.
Nie wywalisz.
O!
<laughs> Blisko było.
Było bardzo blisko nawet.
Dobra. Gdzie ja muszę iść teraz? Hmm.
Nie wiem, na dół?
Tak, tylko muszę uważać, żeby nie wskoczyć do twojego. Aha, poczekaj, bo ja tak czy siak tam mam... Yy...
Gdzie tam?
Tu muszę iść, patrz, bo tam na dole mam kryształek i mam guziora.
Jakiś guzior jest, no.
Dobra, hop. O Jezusa, było blisko! <laughs>
Nice. Uwielbiam takie resety w grach.
Dobra. Niu. I co to robi? To jest jakieś bez sensu na razie. Huh. Nie rozumiem tego.
Dobra, jestem.
Patrz, widzisz?
Te, też muszę pójść do ciebie po jakiś...
<laughs>
Nie wierzę w siebie po prostu. Nie wierzę w siebie.
Może zróbmy inny poziom?
E, inny poziom? Nie, nie mogę, już kliknąłem retry.
Dobra.
Dobra, czekaj, może pójdźmy na dół najpierw?
<laughs> Nie, nie, muszę tą platformę ci...
Poczekaj chwila, my musimy dojść na sam dół. Mamy jedne drzwi do otwarcia. Tak, jednymi drzwiami przejdziemy, tylko która dźwignia jest od tego? Ta po lewej?
Ta tutaj na dole. Nie, nie, Krystian, tak czy siak musisz to zrobić. Ta pode mną jest dźwignia od drzwi, widzisz? Bo jest biała. Rozumiesz? Kolorami to robisz. Patrz.
No a, no dobra, no chodź, chodź do mnie, proste.
No ale dlaczego?
Chodź do mnie, patrz.
Idę, idę, no.
Idź, yy, idź w prawo, zrób ten przycisk, co robiłaś zawsze.
Ale ty nie rozumiesz, że ja go nie mogę zrobić, bo trzeba zrobić najpierw to u góry.
A, bo jest zielony.
Zobacz, ile czasu zmarnowałeś, no Krystian.
Eee. Sorry, no ja jestem tylko normikiem. No Jezus. <laughs> Skakanie w tej grze odbywa czasem się.
Może wskocz do wody i zróbmy od nowa, co?
Nie, spoko, już jest dobrze, patrz.
No, no, no.
Eee, a nie tu miałem iść.
O Jezus, Krystian, no proszę cię.
Dobra już. Eee, dobra, inny poziom, inny poziom. Dobra, poziom, y, wybieram ten. To będzie dobry poziom.
Tamten był zbyt skomplikowany dla ciebie.
Tamten dla mnie był tak, to było zbyt ciężkie.
Hmm.
Czekaj, ja, ja ci wskoczę tu.
Dobra. Dobra, dobra, a ja go przepchnę wtedy.
Tak, to jest duża głowa.
Ok.
Patrz, widzisz jak pędzę? Zobacz, ogień za mną leci.
Tak, tylko się zastanawiam, czy ja wtedy dam radę podnieść... Dam radę podnieść jakoś ten mój kryształek tu nade mną, nie?
No tak, a dlaczego nie?
No bo w teorii...
Pójdziesz sobie dookoła znowu.
O, no super. <laughs> Chodzenie dookoła.
A, tu jest to.
No ty musisz przejść na tą platformę, tak.
Okej. Idę, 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 idę. Platforma obywatelska.
Przestań!
Dobra.
Siema.
Poczekaj, zastanawiam się.
No wpychaj.
Ale czy to na pewno tutaj ma iść?
Tak.
No nie wydaje mi się.
No, tu, tu, dobra. I teraz ja jestem w stanie pa. Nie.
Dobra, ja mam tutaj kryształka.
I kryształki tu. Musisz i tak iść dookoła. Z lewej.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Wiesz co, bo my tego guzika musimy przepchnąć.
Ha. Ha.
Ja rozumiem, o co chodzi. Weź wypchnij mi ten klocek.
Jaki?
No ten na dole to jest. Weź tam razem z nim idź.
Eh! Dobra, w kupę.
Przepchnij go do końca.
Jak mam go teraz przepchnąć?
Nie, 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 dobrze, w tamtą stronę, no. Wypchnij go. Żeby mi ta platforma spadła.
No.
No nie!
Tererererere.
No nie!
Czekaj.
<laughs> Utknęłam!
Ola, co zrobiłaś?
Utknęłam! Nie mogę się ruszyć. Dobra, dobra, idź, idź tam, idź tam, gdzie jesteś, no.
Proszę. Nie zbiorę już tego. Dobra, nieważne, nie obchodzą mnie.
Musisz tego...
Ale jak ja go tam wsadzę w róg, to ja, go, ja już tu nie wrócę.
No bez kitu, Krystian!
Ale ty możesz przyjść dookoła.
Mogę przejść do... O Jezu, wszystko robimy dwa razy dłużej, nie wierzę.
Na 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 na.
Ale bo my to robimy nie znając tych map w ogóle.
No my jesteśmy głupolami po prostu.
<laughs> To ty tego kryształka sobie w tym czasie zbierz.
Ech, dobra, dałem radę, pa no.
Bo ty rozumiesz, o co chodzi z tym klockiem?
Ta, musimy go przepchnąć tu.
Na guziora musimy go dać.
Ale sprinterka rozpędziła się!
Dobra, pomóż mi, pomóż mi, będzie szybciej.
Chwila, bo ja opadam siedemnaście lat.
No dobra, sama to przepchnę, nie?
Dobra, to ja sobie już stąd idę.
No nie, bo ja też tam muszę, poczekaj.
Nie obchodzi mnie ta.
No <laughs> Krystian, no pozwól mi.
<laughs> Masz.
Dziękuję bardzo.
Dobra, zapraszam cię, woda.
Dzięki.
Sodowa. <laughs>
Dzięki. <laughs>
Ale tu nie mamy jak zginąć, to dlatego tak dobrze jest.
No nie wiem, czy jest dobrze.
Teraz ty musisz mnie podnieść.
Tak, no już to robię.
Podnoś mnie.
Sekunda.
Nie wiem, czy masz taką wagę odpowiednią, żeby mnie podnieść.
No, słuchaj, dam radę.
T, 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 T. I teraz muzyka z windy by się przydała.
<laughs> Ale prędkość.
No. Prędkość, prędkość. Teraz ja robię ha! I robię ha, ha!
Dobra, i teraz mi, mi otwierasz.
I wpuszczam ciebie. I teraz robię tak.
No i teraz co?
Haha. I teraz robimy haha.
Okej. Poczekaj, bo jeszcze tu mam.
O, właśnie chciałem powiedzieć. Ale nie, ty musisz mi przy...
Dobra.
Co ty robisz? Musisz mi przytrzymać, ja muszę...
Aha, no dobra. No faktycznie, dobra. <laughs>
No właśnie, właśnie, kurde. Już chciałem już zostawić kobieta.
Chciałam. Chciałam, taki był plan.
Ho! Dobra, jest! Chociaż jeden, chociaż jeden z poziomów wielu.
Idę!
<laughs>
Trzy minuty! Uuu!
O, nowy rekord świata pobity. Dobra, pa i... A.
Słuchaj, ważne, że obie postaci przeszły i że mamy wszystkie kryształki zebrane.
Obie przeżyły.
Tak. <laughs>
Dobra, to pójdźmy za ciosem. I tak nie zrobimy wszystkiego, nawet nie ma opcji.
Hmm.
Ale spoko, tu jest wiater.
Uważaj, bo tu woda jest, ty nie możesz.
Właśnie się zastanawiam, czy mnie wiatr tam popchnie.
I co ja mam zrobić teraz?
Poczekaj, da się trochę oszukać? Nie da się, dobra.
Ty musisz przejść.
Musisz poczekać.
A nie, mogę iść, patrz.
A ty dlaczego możesz iść?
Nie, nie mogę iść. Zatrzymuje mnie tu.
Dobra, dobra. To ja robię tak, schodzę na dół.
Co robi dźwignia żółta?
Pewnie wyłącza to.
Wyłącza wiatrak.
No jasne. <laughs>
Ło, technologia!
Jak na to wpadłeś?
Przyciski. O kurde.
No to ty to zrób w tym czasie. Dobra, jak ja idę. Ty jesteś dobry w parkury.
Hop! Le parkour, parkour.
A! No, ledwo, ledwo.
Dobra, dałem radę na...
To ja tu grzecznie poczekam.
Na luzie dałem radę.
Nie, nie, delikatnie.
Ho! O, już chciałem powiedzieć, że wpadasz do tego.
A! No, no.
Znaczy co? Znaczy, no to miało być... <clears throat> O!
<laughs> Bardzo męski ten krzyk.
No. Męski krzyk miał być taki, o. Dobra, uwaga. Halo, konewka.
Przepraszam, ja czekam, aż to mi się otworzy.
Wydaje mi się, że się kamera odsunęła jakoś dziwnie. Ale okej.
Wydaje ci się.
Aha, i teraz ty musisz do mnie wrócić.
Mhm, mhm. Myślisz, że ja na to wskoczę?
No ja na pewno nie wskoczę. Dawaj. O, o, o!
O, o mój Boże!
Duża głowa. O, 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 o.
Ale za to ty nie masz kryształka, musisz go <laughs> zdobyć, żeby przejść grę.
Nie, nie musimy.
Musimy.
Nie.
Nie?
Nie, no patrz. Ciup.
Poczekaj, bo... No dobra.
I elo, my przechodzimy poziomy. Kryształki to jest bonus. Bonus totalny. Widzisz? Pa, poszedłem sobie po schodach, widzisz? Po prostu nie zebraliśmy wszystkich kryształków. Nie jesteśmy tacy dobrzy. Dobra, to ostatni niech będzie. Ostatni. Dia e, ten taki trójkątny. O kurde!
O mój Boże, dobra.
Dobra, a nie, on tylko tak wygląda na skomplikowany. Pa, robimy speedrun, ok? Jesteś gotowa? Patrz. Raz, dwa, trzy.
Dobra, dobra, dobra.
Ciekaw jestem, pewnie nie da się zrobić speedruna, nie? Jeśli chodzi o tego. Jeśli chodzi o zbieranie kryształków, tak zakładam.
O co? Kurde, ja nie umiem tutaj tak szybko wskoczyć.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No, próbuję, nie jestem taka szybka.
Na odwrót, na odwrót.
No nie podniosło mi kryształ!
Nieważne, nieważne, speedrun, speedrun.
Krystian, to ja się nie, nie nadaję do speedrunu.
Już, trzydzieści trzy sekundy, pa, ja już czekam, już dwie sekundy straciliśmy przez ciebie.
No jasne, no mój kryształek.
trzydzieści siedem. Dobra, uwaga.
Nie będzie.
No i to, Jezus. Dobra, w każdym razie to było na tyle. Jeśli chcecie oczywiście oglądać więcej odcinków, albo żebyśmy w ogóle może przeszli tą grę, to dajcie znać w sekcji komentarzy. Dziękujemy serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Zapraszam na kanał Oli, który jest w opisie. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!
Dobra?